Słowa naszego mistrza na łonie natury. Postaram się je wiernie przetłumaczyć. Mistrz mówi: w mowie bądź szczery, w rządzeniu sprawiedliwy, w interesach kompetentny, w działaniu zważaj na właściwy czas. Kiedy nie ma pokoju w rodzinie, rodzi się synowska miłość i oddanie. Kiedy kraj jest w pomieszaniu i chaosie, zjawiają się lojalni ministrowie. Człowiek rodzi się delikatny i słaby. Gdy umiera, jest twardy i sztywny. Zielone rośliny są miękkie i soczyste. Gdy umierają, więdną i schną. Dlatego sztywność i nieugiętość są uczniami śmierci. Delikatność i ustępliwość to uczniowie życia. Tak więc armia pozbawiona elastyczności nigdy nie wygra bitwy. Drzewo, które się nie ugina, łatwo się złamie. Twarde i silne zginie, miękkie i słabe zwycięży. Prawdziwe słowa nie są piękne. Piękne słowa nie są prawdziwe. Dobrzy ludzie nie dowodzą swych racji. Ci, którzy to robią, nie są dobrzy. Ci, którzy wiedzą, nie są uczeni. Ci, którzy są uczeni, nie wiedzą. Mędrzec nigdy nie próbuje gromadzić rzeczy. Im więcej pracuje dla innych, tym więcej posiada. Im więcej daje innym, tym jest bogatszy.